Zespół Znicza bardzo udanie zainaugurował rozgrywki Centralnej Ligi Juniorów w kategorii U-17. Żółto-czerwoni wysoko pokonali Escole Varsovię Warszawa, jednego z faworytów tych rozgrywek.
Zaczęliśmy dobrze, długo się przygotowywaliśmy do tego pierwszego meczu, wyszedł nieźle, wysoko wygraliśmy, zostaliśmy liderem. No i jak się okazało, zostaliśmy liderem do końca sezonu, ponieważ sezon zakończył się po tym pierwszym meczu. Satysfakcji dużej nie ma niestety, ponieważ nic nam to nie dało. Ten jeden mecz, to był tylko ten jeden mecz, jak się okazało później. Wyniki zostały anulowane, sezon odwołany z przyczyn wszystkim znanych, więc no taka bardzo połowiczna radość i bardzo połowiczny sukces, który w sumie nic nam nie dał.
Niestety z powodu epidemii koronawirusa władze piłkarskie podjęły decyzję o zakończeniu rozgrywek na szczeblu młodzieżowym.
Jeżeli chodzi o to, kiedy ruszamy, to jeszcze takich decyzji nie ma. Czekamy wszyscy na to, by one się ukazały, żebyśmy mogli już skutecznie opracowywać plan przygotowań do następnych sezonów. Pracujemy już zespołowo, pracujemy już z drużynami na boiskach. W tej chwili powinien się zbliżać ten okres, w którym damy trochę chłopakom odpocząć i pewnie taki okres będzie, ponieważ pomimo tego, że nie pracowaliśmy przez prawie 2 miesiące na boisku wspólnie drużynami, to pracowaliśmy indywidualnie. Ci chłopcy mieli cały czas treningi, byli pod naszą opieką, ciężko pracowali w domach, w tych warunkach, które mieli, więc chwila czasu na odpoczynek także im się należy. No i za chwilkę po tym odpoczynku, krótkim odpoczynku, będziemy się przygotowywali do następnego sezonu.
Miejmy nadzieję, że powrót do ligowej rywalizacji będzie równie udany jak ostatni start.